Tło wydarzeń, Monika Kuzio-Czapka, witam Państwa. Pokazy, prezentacje, wykłady i eksperymenty. W czwartek będzie się działo w Politechnice Koszalińskiej. Do studia zaprosiłam pana Tadeusza Bohdala, rektora Politechniki Koszalińskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To wszystko, co powiedziałam, będzie się działo w ramach Zachodniopomorskiego Festiwalu Nauki. Już po raz kolejny uczelnia organizuje takie wydarzenie.
To już jest dziewiętnasty Zachodniopomorski Festiwal Nauki i również tyle mniej więcej było w naszej uczelni tego typu imprez. To jest jedna z największych naszych sztandarowych imprez dla dzieci, dla uczniów szkół ponadpodstawowych, dla mat- przyszłych maturzystów. Ponad sto osób bierze udział w przygotowaniu tej imprezy. Również studenci, doktoranci są zaangażowani.
Mhm. Będzie się działo, naprawdę tego jest sporo. Mam tutaj program. Wszystkie wydziały na wszystkich kampusach, prawda?
Tak, będą pokazy, wykłady, prezentacje na trzech kampusach, na ulicy Racławickiej, Śniadeckich i Kwiatkowskiego. I muszę powiedzieć, że sam program liczy kilka stron tego, co chcemy pokazać. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm. No wiem, że nie sposób wymienić tutaj wszystkiego, co będzie się działo, ale może spróbujmy te na najciekawsze rzeczy zaprosić. Co się cieszy takim największym powodzeniem?
To znaczy, największym powodzeniem zawsze cieszy się pokaz świateł laserowych. Jest kilka takich pokazów zorganizowanych, to będzie na ulicy Śniadeckich, ale cieszą się też dużym zainteresowaniem wykłady, które są przygotowane w sposób popularno-naukowy. Chodzi o to, żeby młodzieży pewne cechy nauki pokazać, czym ona się zajmuje, jakie są rodzaje dyscyplin naukowych, co się dzieje, ale pokazać w sposób taki przystępny, trochę na wesoło, trochę w postaci paradoksów, jakie mogą występować w matematyce, w fizyce, w budowie maszyn, w budownictwie.
Chodzi o zaciekawienie, prawda?
O zaciekawienie młodzieży, bo zainteresowanie techniką, nauką powinno się rodzić już u dziecka. Ono powinno być żądne nowej wiedzy, poznawania świata, otoczenia. Jeżeli młodym ludziom zaszczepimy taką ciekawość, to ona już będzie procentowała, <laughs> można powiedzieć, na całe życie.
Mhm. No właśnie, bo dlaczego uczelnia angażuje się w takie przedsięwzięcie? Przecież No, promocji to raczej nie służy, bo znani jesteście. Bardziej właśnie prezentacji tych, tych możliwości dydaktycznych, naukowych.
Znaczy, misja uczelni jest bardzo szeroka. To nie tylko kształcenie studentów, ale też działanie na polu oświaty, nauki, współpracy z otoczeniem gospodarczym, społecznym, samorządowym. I taka akcja jest właśnie tym oddziaływaniem na otoczenie, szerzeniem wiedzy wśród społeczeństwa, a jednocześnie zainteresowanie młodzieży naszą uczelnią. Nie wszyscy wiedzą, może, że jesteśmy, to wiedzą, ale nie wszyscy wiedzą, co my sobą reprezentujemy, jakie mamy świetnie wyposażone laboratoria. One często są zamknięte, a jest okazja zwiedzić, zobaczyć, poeksperymentować, może coś zepsuć. No i liczymy, że część młodzieży, maturzystów przyjdzie do nas na studia.
No właśnie, rozpoczęcie roku już trzydziestego września. Politechnika zainauguruje nowy rok akademicki. Ilu studentów przybędzie uczelni?
Około teraz na dzień dzisiejszy mamy, przekroczyliśmy tysiąc kandydatów na pierwszy rok studiów. Liczymy na więcej, bo zapisy trwają ciągle. Szczególnie przybędzie nam studentów drugiego stopnia, tak zwanych studiów magisterskich, ponieważ teraz odbywają się obrony prac inżynierskich, licencjackich i młodzież często broni je z opóźnieniem, nawet na początku października. To wynika z tego, że jest bardzo dobry rynek pracy i nasi studenci już na czwartym roku praktycznie wszyscy pracują i nie mają czasu napisać pracy dyplomowej. Z jednej strony to cieszy, że nie kształcimy w próżnię, tylko na rynek pracy, no ale trochę smuci, bo to opóźnienie troszkę nam dezorganizuje początek studiów magisterskich, ale postaramy się to pogodzić.
Czy jakieś nowości w tym roku się pojawiły akademickie?
W tym roku może takich trzystu nowości to, to nie mamy. W ubiegłym roku ruszyły studia na drugim stopniu technologii żywności i żywienia człowieka i w tym roku nabór trwa. Wystąpiliśmy do ministerstwa o zgodę na filologię angielską stopnia drugiego stopnia magisterskie. Jednak do dzisiaj nie przyszła odpowiedź, ale liczę, że niedługo przyjdzie pozytywna.
Mhm. Powiedział pan, że nie kształcicie w próżnię. Temu, temu właśnie służy podpisywanie tych praktyk, umów na współpracę, żeby studenci mogli odbywać praktyki studenckie, prawda?
Tak, podpisaliśmy już ponad sto siedemdziesiąt takich umów z otoczeniem gospodarczym, z podmiotami gospodarczymi, podpisaliśmy z samorządami, podpisaliśmy z różnego rodzaju instytucjami, również z wojskiem takie podpisaliśmy umowy.
No właśnie, siedemnasty Wojskowy Oddział Gospodarczy, to chyba ostatnia umowa.
Tak, ostatnia umowa. Oni potrzebują specjalistów, bardzo szerokie spektrum tutaj naszych studentów może uczestniczyć, od mechaników, elektroników, informatyków, budowlańców. Nawet są zainteresowani właśnie technologią żywności i żywienia człowieka, bo w wojsku wyżywienie to jedna z najważniejszych spraw.
Trwają też zapisy najmłodszych słuchaczy na Koszaliński Uniwersytet Dzieci i Młodzieży. Zajęcia prowadzone są w Koszalinie i w filii w Szczecinku.
Tak, tutaj muszę się pochwalić, że bardzo dużo dzieci do nas przychodzi. To tak w Koszalinie i w Szczecinku to ponad siedemset osób i cieszymy się, że jest tak duże zainteresowanie. Szczególnie tutaj no, serce rośnie, jak się okazało, że punkt zrobienia takiego uniwersytetu w Szczecinku to był świet, świetna sprawa była. Tam zainteresowanie jest bardzo duże i mamy duże też wsparcie firmy Kronoszpan i władz samorządowych. Także do Szczecinka, można powiedzieć, nie dokładamy finansowo. W Koszalinie troszeczkę ze swoich środków dofinansowujemy ten uniwersytet.
Mhm. Dzieci są zainteresowane nauką przez zabawę.
Bardzo są zainteresowane i to są najbardziej wdzięczni słuchacze i jednocześnie muszę powiedzieć, to są bardzo bystre dzieci, bo one mają bardzo dużą wiedzę już od rodziców, z internetu, ze szkoły i ten wykład dla nich musi być specjalnie przygotowany. Tutaj nie można powiedzieć byle czego, bo dzieci od razu wyłapią błąd i są pytania, a jednak czy nie jest to inaczej? I tutaj prowadzący ma o wiele większy problem przygotować taki wykład dla dzieci niż dla studentów.
No proszę, są jeszcze wolne miejsca, więc jeszcze można się zapisywać.
Jeszcze zapraszamy. Tak, są jeszcze wolne miejsca, czekamy i na słuchaczy Uniwersytetu Dzieci i Młodzieży, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bo taki mamy, no i na studentów studiów pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia. Tutaj się pochwalę, że w tym roku rusza zgodnie z nową ustawą szkoła doktorska na Politechnice Koszalińskiej i zapisy na doktorantów trwają. I jest nowość, każdy doktorant musi dostać stypendium, więc wszyscy, którzy do nas przyjdą, obligatoryjnie będą mieli doktoranci stypendium.
Mhm. Ile takich miejsc przewidziała uczelnia?
W tym roku, no, tu chodzi o pieniądze, więc dwadzieścia przewidzieliśmy, ale są jeszcze wolne miejsca, można się zgłosić.
Uczelnia wchodzi w nowy rok akademicki z nowym statutem, nowa struktura uczelni. To wszystko musieliście przygotować. Wszystko jest już dopięte na ostatni guzik.
Bardzo dużo pracy nas to kosztowało. Ustawa została wprowadzona rok temu, ale ma przepisy przejściowe i tak naprawdę w tym roku pierwszego października wchodzi w życie. Uchwaliliśmy nowy statut, czyli nowe wewnętrzne prawo uczelni. Powołałem nową strukturę organizacyjną uczelni. Jest teraz mniej wydziałów, tylko sześć, ale są silniejsze i większe. Powołałem również kadrę zarządczą uczelni, bo teraz rektor powołuje, już nie będzie z wyborów.
I również wiele przepisów innych, regulamin studiów, regulamin pracy, regulamin organizacyjny uczelni. To wszystko musieliśmy opracować i to wszystko rusza od pierwszego października.
Hmm? Wróćmy jeszcze do festiwalu nauki. Pomiędzy kampusami będzie można się przemieszczać specjalnym autobusem.
Będą dwa autobusy, które bezpłatnie będą woziły po kampusach naszych no, gości, maturzystów, uczniów, przedszkolaków, jeżeli przyjdą. I naprawdę zachęcam do przybycia na festiwal, bo będzie bardzo...
Także dorośli mogą przyjść.
Dorośli mogą przyjść, oczywiście przychodzą, opiekunowie przeważnie przychodzą. No i będzie coś też dla ciała, będzie też bezpłatna grochówka, można będzie sobie kupić lody, jakieś inne tam poczęstunki, także jak ktoś osłabnie podczas zwiedzania, to będzie mógł się posilić.
Także zachęcamy, proszę Państwa, w czwartek od godziny dziesiątej do czternastej będzie można odwiedzić Politechnikę Koszalińską. Dziękuję bardzo za rozmowę. Tadeusz Bohdal, rektor Politechniki Koszalińskiej, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.